Akademickie Mistrzostwa Polski w narciarstwie alpejskim po raz kolejny organizowane przez AZS Środowisko Warszawa. Ogromna impreza narciarska, 560 osób wystartowało, więc no, czasami ktoś pyta, czy to rekord, czy nie, no nie wiem, pewnie rekord. TAURON Bachleda Ski, program związany z narciarstwem. No i właściwie nasza praca od wielu już lat to taki podobny troszeczkę program, tylko w innym środowisku. TAURON Bachleda Ski z dużym potencjałem, pan Andrzej Bachleda, prawda, to już jest marka. TAURON, firma, która jest stać ją na to, żeby dobrze wesprzeć taką inicjatywę. No i my się musieliśmy kiedyś zderzyć. Zderzyliśmy się akurat w tym roku. No i myślę, że to tylko będzie procentowało w kolejnych latach.
Trasa drugiego przejazdu już była dużo trudniejsza. Ten śnieg się już troszkę puścił, zrobiły się bandy. Wszystkie zawodniczki miały tam problemy. No, Dorota największe, bo wypadła. I to zwycięstwo przyszło mi troszkę łatwiej, chociaż też walczyłam i też dałam z siebie wszystko w tym drugim przejeździe.
Warunki dosyć miękkie, trasa mocno zniszczona, ale ja sobie jako tako radzę w tych warunkach. Tak stałem na starcie i mówię, moja trasa, trzeba się rzucić, walczyć i dojechać do końca jak najszybciej. No i udało się.
Bardzo fajna młodzież, dobry poziom sportowy, bardzo duża frekwencja, naprawdę świetne zawody, a środowisko akademickie jest jak najbardziej tym środowiskiem, które wypełnia założenia programu. Generalną ideą projektu jest wspieranie młodych sportowców, troszeczkę w kontrze do tego, co obserwujemy w Polsce w ostatnich latach, że inwestuje się już w wykreowanych, odnoszących sukcesy sportowców i żeby tych odnoszących sukcesy było więcej, powstał ten projekt, ta filozofia, aby inwestować w młodych.